Przed przystąpieniem do liczenia pochodnych tych dwóch funkcji uprościmy sobie nieco ich wzory, a mianowicie pozbędziemy się pierwiastków i jeszcze tego ułamka we wzorze funkcji f od x, żeby łatwiej się liczyło potem pochodne. Czyli na początku przystępujemy do przekształcania wzoru funkcji f od x, no i piszemy, że nasza funkcja f od x jest równa, może pozbądźmy się na początku tego pierwiastka, czyli piszemy to, co jest pod pierwiastkiem, czyli 1 dzielone na 1 plus x kwadrat do potęgi 1 trzecia. No i teraz, żeby jeszcze pozbyć się tego ułamka, to po prostu weźmiemy sobie całość do potęgi minus 1 trzecia, ponieważ tutaj mamy odwrotność wyrażenia 1 plus x kwadrat, czyli możemy sobie zapisać, że to jest równe po prostu 1 plus x kwadrat i wszystko do potęgi minus 1 trzecia. No i teraz, gdy mamy daną funkcję f od x takim bardziej przystępnym wzorem, no to możemy przystąpić do liczenia jego pochodnej. F' od x równa się. Nasza funkcja jest funkcją oczywiście złożoną, tutaj funkcją wewnętrzną jest wyrażenie 1 plus x kwadrat, natomiast funkcją zewnętrzną jest nawias po prostu do potęgi minus 1 trzecia. Na początku różniczkujemy funkcję zewnętrzną, czyli ta minus 1 trzecia spada przed nawias, zatem piszemy minus 1 trzecia razy nasz nawias, czyli 1 plus x kwadrat do potęgi o 1 mniejszej, czyli minus 1 trzecia minus 1 to daje w rezultacie minus 4 trzecie. No i teraz jeszcze razy pochodna funkcji wewnętrznej. Pochodna jedynki to jest 0, natomiast pochodna x kwadrat to jest 2x, czyli po prostu pochodna funkcji wewnętrznej jest równa 2x. Zatem domnażamy to wyrażenie jeszcze właśnie przez 2x. No i mamy gotową pochodną funkcję f od x. A teraz tak samo postąpimy z funkcją g od x, to znaczy na początku przekształcimy jej wzór, pozbywając się tego pierwiastka piątego stopnia. No i zapiszemy sobie, że nasza funkcja g od x wyraża się po prostu wzorem sinus z 4x do potęgi 1 piąta. No i teraz zaczynamy różniczkować tą funkcję g od x, liczymy jej pochodną, g' od x równa się. Tutaj funkcją zewnętrzną, najbardziej zewnętrzną jest nawias do potęgi 1 piąta, czyli traktujemy to po prostu jako x w potędze 1 piąta, 1 piąta spada przed cały nawias, mamy 1 piątą naszego nawiasu, czyli sinusa z 4x do potęgi 1 piąta minus 1, czyli do potęgi minus 4 piąte, razy teraz pochodna funkcji wewnętrznej, czyli pochodna sinusa 4x. Ta nasza funkcja wewnętrzna jest jednocześnie również funkcją złożoną, Ponieważ funkcją zewnętrzną jest tutaj sinus, a funkcją wewnętrzną jest 4x. Na początku liczymy pochodną sinusa 4x jako funkcji zewnętrznej, no i to będzie po prostu pochodna sinusa jest równa cosinus, czyli razy cosinus tych 4x. No i teraz jeszcze na koniec razy pochodna tej funkcji najbardziej wewnętrznej, czyli razy pochodna 4x, czyli po prostu razy 4. No i mamy już gotowy wzór na pochodną funkcji g od x. A można byłoby go oczywiście trochę ładniej zapisać, na przykład tą czwórkę wciągnąć tutaj do ułamka, napisać 4 piąte razy całość i to już byłoby gotowe.